Witam Was, widzowie. Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy w porównaniu do wcześniejszych materiałów, ponieważ chciałbym stworzyć nową serię, jaką jest Kolej na ciekawostki. W tej serii będę mówił historię danej lokomotywy i jej ciekawostki. Mam nadzieję, że ta seria przypadnie Wam do gustu. Chciałbym również zachęcić Was do subskrypcji tego kanału, bo Was to nie kosztuje, a dzięki temu mnie wspieracie. A ja zapraszam Was do nowej serii Kolej na ciekawostki. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat modelów lokomotyw S U cztery sześć, ale skupimy się na modelu S U cztery sześć zero zero dziewięć, którą mogliście dostrzec na początku filmu i w poprzednich odcinkach, które polecam zobaczyć. Zacznijmy od tego, że to jedna z najbardziej charakterystycznych lokomotyw spalinowych w historii polskiej kolei. Jeśli chodzi o samo zaprojektowanie, ogólnie te lokomotywy zostały zaprojektowane po to, by mogły przewozić zarówno ciężkie pociągi, jak i składy pasażerskie. Lokomotywy S U cztery sześć powstały w latach siedemdziesiątych w fabryce imienia Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. Model S U cztery sześć zero zero dziewięć to dziewiąta sztuka z serii pięćdziesięciu dwóch wyprodukowanych egzemplarzy. Sama produkcja modelów S U cztery sześć rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, a zakończyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. S U cztery sześć była nowoczesna jak na swoje czasy, napędzał ją silnik tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć kilowatów, czyli około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, a prędkość maksymalna wynosiła sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. W takim razie kolejna ciekawostki. Pierwszą ciekawostką jest to, że S U cztery sześć zero zero dziewięć przez lata obsługiwała linię na zachodzie Polski, głównie Dolny Śląsk i województwo lubuskie. Drugą ciekawostką jest to, że w świecie modelarzy zyskała dużą popularność, dlatego też w sumie mamy ją na makiecie, no bo jest dosyć popularna. Co ciekawe, była jedną z pierwszych polskich lokomotyw z hamulcem elektrodynamicznym. Lokomotywy S U cztery sześć miały eksportową siostrę S T cztery sześć, produkowaną na potrzeby N R D, choć technicznie były mniej zaawansowane. Choć większość S U cztery sześć zostały wycofane, można dalej zobaczyć S U cztery sześć zero czterdzieści osiem. W stacji muzeum w Warszawie ta lokomotywa jest eksponowana na zewnątrz w części skansenu towarowego. A teraz pora na małą prezentację dźwięków.
Osiem trzy osiem dwadzieścia zero cztery, zgłoś się do K O B. Jestem na odbiorze. Masz wjazd na tor pierwszy, po prostym i tam się sprężaj troszeczkę, szybciej.
That's quite big. Impressive.
Dobra, to idzie do filmu, nie wierzę, to po prostu nie wierzę. Dziękuję za obejrzenie do końca tego filmu. Jeśli film Ci się spodobał, kliknij suba, bo to dla mnie znak, żeby robić więcej tego typu treści. Jeśli macie jakiś pomysł na urozmaicenie tej serii, piszcie w komentarzach, chętnie przeczytam. W następnym odcinku z tej serii postaram się, żeby był film bardziej urozmaicony i żeby był troszeczkę dłuższy. A ja dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!